Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca, witam was w kolejnym materiale z powtórka, powtórek z gościem. Tym razem jest to, jak widać, z Dominikiem.
Cześć.
I mamy powtórkę od niego na A M X-ie sześćdziesiąt pięć ton, czyli ósmy tier ciężki francuski. Jeden z moim zdaniem najgorszych pojazdów na stoku. Jeszcze te...
Ja na stoku. Widziałem na stoku tylko.
Tak, bo to ma działo setkę, na zwykłych jest dwa trzy dwa przebicia, trzysta uszkodzeń, dwieście sześćdziesiąt trzy na przebicie jest na goldzie. Aha, to już nie będę się wypowiadał. Czyli co, mis plan na to, że miałeś tak, żeby zrobić misję, misję na odbijanie, tak? Czy jaki?
Co miałem?
Żeby zrobić misję na odbijanie, tak? No nie chciałeś?
Nie. Grać normalnie, żeby ściągnąć gwiazdkę. To wszystko. Bo chciałem mieć tamten następny czołg.
Ja mam, mam, mam dziewiątkę, ale dziewiątką za bardzo nie gram.
Specjalnie bonusa miałem odpalony.
Z prostych powodów. To nie, to nie jest to samo co pięćdziesiąt sto. A że...
Dziewiątka jest o wiele lepsza niż ten. Na drugiej wieży.
Bo nie ma tego włazu. Że ja mam to na dziewiątce, mam to pierwszą wieżę, więc... To
To mi przypomina jak kurde taki fotel. Nie wiem. Wiem, czy to stwierdzić. Ta wieża.
nie prebicie.
Aha, bo ty masz jak zwykle narodowe, dzięki.
Na narodowe.
Tak, ja nie. Bo czasem nawet jak na ślepo strzelę, to chociaż wiem, czy zadałem chociaż krytyka, czy coś, a tak to...
A ten gościu co robi? To on wjechał na środek.
Walczy. Bo jest... W dupie. Nic nie zrobi, on jak się cofnie, to zginie szybciej.
Generalnie wszystkie mam na narodowe, tak? For, for fun.
A,
Bo już w każdej grach mam stawione na narodowe, więc... No to na razie strzelam bez golda, widzę.
nie musiałem.
No w sumie I S dwa, I S dwa dwa nie ma aż tak dobrego pancerza, to też... Go też...
Zresztą ja z góry się na niego patrzę, a nie no, nie?
No to, te, to swoją drogą. To też. Dead Body. Pierwszy frag, pierwszy frag na koncie, yy, drugi, bo poprzedni chyba S T A było, o ile się nie mylę. Jak na razie widzę, że tu nikogo nie ma od was. Zwykle lechuje. Tak.
Hmm.
No, on jest niestety... A.
Ja wiedziałem, że nie zdążę załadować. Ja szybciej ładuję.
No ja bym powiedział, że jednak chociaż się zdąży strzelić. Teraz. Nie mam, nie mam gwardzisty, więc nie wiem, ile gwardzista ładuje.
Też nie mam.
Ale masz...
Ale już walczyłem z nimi, to już wiem. Więc na pamięć.
E, masz jakieś moduły na tym? Na A M X-ie?
No.
Jakie?
Wysyłacz.
Dosyłacz, wzmocnione ulepszenie, znaczy ten, że dodaje ci H P.
No.
No i ten, stabilizator, jak to się nazywa?
Pienowy.
No, ten co daje dwadzieścia procent. No i dyrektywę do stabilizacji, do smarowania stabilizatora, czyli plus dwadzieścia pięć do rozproszenia. Zobacz, jaki mam mały celownik.
No właśnie, najmniej dużo większy. O! Trzeba na ślepo.
Za górą był. Nie, za górą jest. Nie było sensu strzelał.
Mhm.
Na mapie widać.
Ja na twoim miejscu bym strzelił. Tutaj ja grał.
Nie, ja tu się zastanawiałem, jak tu pojechać. Myślałem, że coś będzie na wprost. Tam przejeżdżali.
Widzę, że wasz sojuszniczy burak jedzie na przeciwnika bazę.
Mówiłem, nie byłem pewien, czy ryzykować przejazdem, tak jak teraz.
Ale na razie macie dość sporo H P straty z tego co widzę. U, Pershing, ale Pershing chyba bokiem stał.
To
O ile dobrze widzę.
on mnie nie widzi nawet. Nie wiem, jak to nie weszło.
Ja
Nie mam pojęcia.
też nie.
Był. Ten na ślepo musiał wejść.
Zresztą no, link do powtórki jest w opisie, tak żeby ktoś, ktoś był zainteresowany, to jest możliwość <gasps> pobrania. Mnie też jakoś nie podświetla przeciwnik. Kwestia powtórki. Podejrzewam. Na co to robisz misję w ogóle? A, ten to pięć pięć.
Nie, nie patrzyłem tej misji.
No tak samo jak ja, to pięć pięć A. Zresztą byliśmy w muzeum, to wiem jak to pięć pięć A wygląda. Zresztą linka do materiału Dominika macie w karcie, więc jak nie zapomniałem wstawić.
Nie.
Także to zarówno do mojego filmu, który montował Mifo, pozdrawiam swoją drogą, i do tego samego, znaczy do filmu od tego samego montażysty, no, u do, ale u Dominika, z perspektywy Dominika.
Nie wiem, czemu gadasz, czy tak robisz.
Kwestia, kwestia powtórki.
Dziwnie.
Jeszcze udostępnienie ekran na Discordzie. No widzisz, na Golda zmieniłeś. Jest w sumie niepotrzebnie, ale...
Łapało. Jak nie? K po prawej, dlatego zmieniłem.
A no V K tak, ale tego T H N-a, T H N-a to byś przebił.
No bo ja myślałem, że on pojedzie tam dalej, ale że już miałem, to już strzeliłem, nie? Zwłaszcza, że tam dużo miałem. Już chciałem zdobyć gwiazdkę, już nie patrzyłem się na to, czy będę stratny w kasie.
Simply Detroit. Piąty frag na koncie. Z bitwy przegranej wyciągnęliście na wygraną. dwa trzysta, dwa czterysta przewagi. No, gościu ma, widzę, zjechał na full H P. Burak. sto trzydzieści W Z, W Z mogą ci coś zrobić. Na pewno sto trzydzieści.
Co mogę mi zrobić?
Nie, nie wiem jak W Z. Zależy, czy jest wymaksowany.
Tu się nie da przejechać bez wykrycia. Tam, gdzie jest borsuk. Tutaj jest bardzo.
No, po prostu dostaje zresztą. Podejrzewam, że od Suki dostał. Nie, nie powiedziałem Mutsuki, tylko od Suki. A Mutsuki to jest niszczyciel japoński na World of Warships, więc, więc tym bardziej to nie pasuje. No, jest target, czyli jest cel. Bo oni kampią wszyscy na ich bazie, what the fuck.
Nie wiem, oni zrąbali sytuację.
W zasadzie gold byłby ci potrzebny w sumie tylko na Pershing od przodu.
Ale już wolałem mieć, żeby szybciej pocisk zaleciał.
No, no tak, bo są to szybsze, szybsze pestki. A P C R chyba.
Zwłaszcza, że chciałem, zwłaszcza, że chciałem fraga jeszcze jednego mieć.
A no to coś mówiłeś, bo byłeś, byłeś chyba wtedy na tym, na Discordzie. Wczorajsza bitwa. Znaczy jak ja to nagrałem, to wczorajsza. siedemnastego marca, e, czy kwietnia. Jak ja to nagrywam osiemnastego kwietnia, to zarówno miesiąc mam urodziny, więc to ciekawostka. Będę ich ma chyba za cztery miesiące. Jakoś tak. Co?
Tak, jest kawał czasu, to co tam.
No ty tak, ja nie aż tak bardzo. U, zes. A to miało szansę nie wejść w ruchu.
Siedzą.
Ja tak myślę, czy nie zamontować sobie jakiejś modułu do dziewiątki A M X-a po tym, co jest sześćdziesiąt piston. A swoją drogą myślę nad turbosprężarką do niego, żeby on się...
Potrzebna ci
Co?
Niepotrzebna, bo masz silnik duży.
Hmm.
Masz tysiąc sto koni. Albo i więcej nawet na wyższym poziomie. Tak się nie jestem. Znaczy na dziewiątce masz taki sam co na tym. tysiąc sto to jest dużo. Nie potrzebujesz.
No to nie wyszło. On ma takiego cycka, jeszcze widać, o właśnie widzę, że celowałeś w tamto miejsce. Wcześniej.
Się wycofnij. No ale już dupa.
W karabin maszynowy.
Złoty.
Jest gościem w stanie przebić. pięć fragów, trzy sześćset na trzy siedemset na koncie, także
Więcej, na ślepo było.
teraz zaokrąglimy do czterech tysięcy. Zresztą link, tak jak mówiłem, w opisie oraz w karcie, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, może sobie pobrać, bo jeżeli będzie oglądał to na aktualnej wersji jeden szesnaście jeden, no, także jeżeli ktoś ma jakieś powtórki, to zapraszam do wysłania na maila, który jest w opisie, albo nawet na wiadomość prywatną z linka z WoTreplays, bo innych plików nie przyjmuję. Także co, polecam się dać suba Dominikowi, zresztą link w karcie. Prawda, rzadko się coś pojawia, ale coś się pojawia u niego. Także dzięki za powtórkę. Na razie. Cześć.
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, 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 some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, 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 some cake, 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 some some pound cake, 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 some cake, cake.